Hej, siemanko, witajcie widzowie z tej strony Borzymator. Dzisiaj sobie coś zrobimy. Um, w następnym odcinku pokażę wam, jak sobie kupić takiego moda do gry. Takiego. Um, tylko on jest na jeden dziesięć, na jeden dziesięć dwa i jeden dwanaście dwa. Znaczy tak mi się wydaje. Tak, na jeden dwanaście dwa na pewno i na jeden dziesięć dwa jest ten mod, więc ja wam go podeślę. Gdy już stworzę kraj, to ja po prostu ja po prostu to przekopiuję na ten świat i tutaj po prostu dzisiaj sobie po prostu tak zrobimy. Coś tam już próbowałem na tym modzie, ale tak. <laughs> Tak. M, Z, Z do dołu, X do góry. Potrzebne są takie balony, żeby to się uniosło. Więc dzisiaj tworzymy, bo nie będziemy budować jakoś, jakoś mega, mega, mega dużego. Jakiś, bo on nie będzie jakiś mega, mega duży. Tylko taki typowy samolot sobie. Trochę większy. Ok. <gasps> Boże, zagapiłem się. Jeśli nie wiedzieli, to... Um, to gdyby coś chodziło w moim pokoju, no to mój chomik. Znaczy, gdyby coś tuptało w moim pokoju, to chomik. Gdyby ogólnie coś tuptało w, w pokoju, to chomik. Bo jest tu klatka. No i właśnie jest w domku swoim. Chyba śpi. Nie wiem. Zresztą. Bo go widzę.
Myślę, że taki mniej więcej będzie. I żeby był szybki, to, szybki, to będziemy potrzebowali tych pieczy, piecyków. Mam po polsku, jak coś, tylko, to, tylko ten mod jest po angielsku. Okej. Myślę, że mniej więcej dobrze jest. Nie wiem, po co dodali takie same łóżko, jak wcześniej było. Też się coś tam sprawdzałem. Nagrywamy jeszcze wcześniej odcinek, dlatego tam było, no ale... No ale nie umiałem się wznieść i pójść na, znaczy na dół. Więc jest ok. Myślę, że... No głupie slajmy! Dobra, zdenerwowałam się. Opcje pokojowe. I patrzcie, co się teraz stanie. Cyk. No. Kurde, co to była komenda do nies- niespawnowania się? Ym, to było give małpa s. To są... What? Nie wiem, czemu duże S się wpisało. Give małpa s P O mob. To chyba było false. Nie wiem, mi nie działa.
Nasz samolot chyba będzie bez dachu, bo chyba nie zdążę go zrobić. Znaczy nasz samolot będzie taki sobie. Kiedyś go dopracuję, znaczy gdy już zrobimy kraj, to, doda to, to później go to przekopiuję. Bo tam nie mam jakichś mega, do, mega dużych modyfikacji. Mega dawno miasta nie robiłem. Będę musiał się zająć, ale ten kraj, em, gdybyście nie wiedzieli, to pewnie szukacie go w odcinkach, ale on, on, em, ja go buduję tylko na live'ie. Jutro albo jeszcze dzisiaj może, ale wątpię, bo jest dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt pięć, więc wątpię. Ale wrzucę taki poradnik, że jak pobrać mod na Forge'a. Znaczy niektórzy już pewnie wiedzą, ale no, znaczy nie, nie będę mówił. Nie będę mówił. Nasz samolot będzie taki mały. Nasz będzie bez dachu. Szyba. Szybę potrzebuję. Szyba. Szkło. Ja szybę chcę. To jest jeszcze stara tekstura szyi. Szy Jakiej szyi? Szyby. Jezu, mi się już myli. Dlatego chyba tak, bo tak to nie, nie poleci. Znaczy, pewnie nie wiecie, o czym mówię, ale mówię o tych poduszkach, bo tak to trzeba ich mieć pięćdziesiąt procent na pokładzie. Ale nie wiem, skąd to wykrywa pokład. Przecież trawa może być przyczepiona do tego pokładu. Więc ja nie wiem. To, to chyba ma jakieś cheaty. Nigdy nie graj w to o trzeciej w nocy. Przyjdzie Huggy Wuggy i cię zje. Jezu, nie lubię takich, co lubią, że nie, nie wchodź gdzieś o trzeciej w nocy, bo wiecie, Huggy Wuggy. Czy ja właśnie powiedziałam, że mam tego, że mam dachu nie robić? Zmarnowałam sobie parę minut. No ale przynajmniej dobra. Jeszcze długie skrzydło.
I z tyłu będzie taki przeciąg dla... gdzie są silniki. Wszystkie, znaczy mierzniki silników. Znaczy, nie wiem jak to się mówi, nie jestem dobry. To. Dobra, tutaj mogę, nie wiem, dodać sobie takie, że to niby są te coś, to coś, to coś. Nieważne. Tutaj na pewno będzie ster. Wiem, nie wnikam. Taki był w tym modzie. Mogę w każdej chwili silniki tutaj zrobić. Dobra. Jeden, trzy, trzy na pięć. Zaczynam tutaj. Na jakiej wysokości? Dwa pod tym, trzy na pięć. Dwa pod tym. Trzy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwa i cztery. Poczekajcie. Dwa i cztery. Cztery. Dwa i cztery. Po czterech jest jeden, dwa, trzy, cztery, jeden. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery, pięć. Tak to dokładnie jest. Teraz trzeba dodać silniki tak, żeby ich widać nie było.
Nie wiem, na co ja mam ochotę. Dwa po tym na trzy. Na trzy. A to te skrzydła są na odwrót. Okej, widzowie. Em, poczekajcie, widzowie, bo muszę coś wziąć. Okej, biorę coś, już biorę. Okej, widzowie, już to coś podniosłem, bo coś mi spadło. Na trzy. Poczekajcie, i dokąd? Do końca. Bra. Okej, widzę. Gotowe. I to jest właśnie nasz, aha, nasz silnik. Kiedyś zbudujemy większy.
Teraz tak tylko, żeby wam pokazać. A, i dam wam link do pobrania tego moda. Aha, chyba szkło nam się bardziej przyda. A szy- z szybą zrobię to, to tylko. Stara tekstura szyb, nie wytrzymam. jeden dwanaście dwa. Jaka to stara wersja. I tutaj gdzieś, tutaj gdzieś, tutaj dam jeden silnik. Nie wiem, pozostałości mi jakieś zostały. A czemu undo nacisnąłem? Jezu. Na serio tu utknąłem? Nie wytrzymam. Dobra, będzie nam to tak robiło. Dobra, to tak wezmę. Tak szczerze. Nie wiem, jak mi laguje to. Działa, działa. Time set day. Dobra, ja nie wiem, o co tu chodzi. Ale widzowie, dla was mogę wylądować w tej wiosce. Lądowanie. Dobra, turbulencje.
Mam pytanie, co tu się od... odwala? Mam nadzieję, że nic groźnego. I tak już go, i tak już znikł z dystansu ten samolot. Mm, dobra, to chyba w sumie lepszego moda będę musiał poszukać. Ten jest jakiś dziwny. Dobra. Nie wytrzymiem. Najdziwniejszy mod w historii Minecrafta. <laughs> Co to jest? Um, okej. Baka było. Gotowe? Zatrzymałem nasz pojazd. Jupi, cieszę się z tego, czyli już wiem, jak zatrzymać pojazd. Dowiedziałem się bardzo szczególnej wiedzy, która, która bardzo mi ułatwiła życie. Bardzo dobrej wiedzy. I też się nauczy, i w tym morał był to, że pod literką K jest wyłączenie <laughs> silnika. <laughs> I chyba już więcej tego mo- albo nie. Ten mod mi się w sumie tu podoba. Wstajemy trochę bardziej. Gdzie siedzenie, które pewnie gdzieś po drodze wyrzuciłem. Co to jest? Dobra. Nieważne. Pasażerowie będą tak siedzieć. Nie wiem. Je... Dobra, nieważne. Nie wnikam, co tu się wydarzyło. Ale wnikam, co tu się wydarzyło. I nie wnikam, że nie da się na to usiąść. <laughs> Jakie to głupi mod. Nie wierzę.
W sumie w dobrym miejscu było. Dobra, to kompletnie jak samolot nie wygląda. Zgadzam się. Kto tak wcześniej napisał, ten miał rację. Mm, przepraszam. Dobra, nieważne. Mm, miau, miau, miau. Black Cat na moim <laughs> live'ie do mnie dzwonił. Powiedział, że zablack catował mi. Dziękuję, Black Cat, jeśli to w ogóle oglądasz. Najdziwniejszy mod do Minecraft we wszechświecie. Najgłupsze, co widziałem. Ja się boję, bo po tej stronie będzie za bardzo to, a po tej to. Yy, no więc trochę sobie ułatwimy sprawę. No właśnie. Boli mnie pięta. Znaczy w sensie co? Ej, to wygrywa jeszcze, że nie mam dachu. Jak to? Dobra, chyba muszę zainstalować autowirusa. Antywirusa. Jaki autowirus? Co to jest autowirus? Myślę, że już jest o... To jest najbardziej zbagowany mod w historii Minecrafta. Nie dowierzam moich oczom. <laughs> Nie dowierzam moim oczom. Co tu się właśnie wydarzyło?
Chcecie zobaczyć startowanie profesjonalisty? Znaczy takiego ma... Znaczy... Nie oszukujmy się, nie jestem <laughs> profesjonalistą, tylko bardziej zepsulistą. Bo ja, albo playlistą. Nie wiem, mi się wydaje, że po prostu jestem taką playlistą. Znaczy, że co? Zobaczcie, tak. Poczekajcie. Muszę coś zobaczyć. Na szybko. Jest... Kół nie zrobiłem. No, taki to samolot bez kół. Zobaczcie, jak startuje profesjonalnie. Dzień dobry, gdyby w wypadku, no to... A, nie ma żadnych ludzi. Dobra, gdyby w wypadku, to... To po prostu to dzwońcie na S O S-a i ja nic nie zrobię. Po prostu ja wyskakuję ze spadochronu, a wy umrzecie. Dobra. St- st- Startujemy. Startujemy. Będziemy teraz startować. Widzicie, wystartowaliśmy. Dobra, więc dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Jeżeli mój mózg to wytrzyma.